Cześć, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować krótki film z pierwszego uruchomienia kotła Junkers. Jest to kocioł Cerapur Smart ZSB 14-5C o mocy od 2,3 do 15,2 kW. Budynek aktualnie jest nieocieplony, na zewnątrz jest około 0 stopni. No i zobaczmy, jak nam się to wszystko będzie uruchamiało. Także tu mamy ciśnienie 2 bary, włączamy sobie kocioł. On na początku będzie odpowietrzał syfon, także zrobimy sobie przerwę i przejdziemy do momentu, o, widać zresztą literkę S, która oznacza odpowietrzanie, napełnianie syfonu. Także kocioł pracuje na mocy minimalnej, napełnia sobie syfon. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, zaczyna startować palnik. Jest. Mamy ikonę płomienia na wyświetlaczu. No i tak jak mówię, kocioł zaczyna na razie napełniać syfon. Także za chwilę dalsza część, jak już to skończy, bo trwa to około 15-20 minut. Temperatura rośnie, z tym, że jest to temperatura tylko do sprzęgła, ponieważ kocioł nie włącza w tej chwili jeszcze pompy obiegowej, a układ jest zrobiony właśnie w wersji ze sprzęgłem hydraulicznym i z pompą Grundfosa. To jest pompa Alfa 1L 2560. Kocioł się odpowietrza. Mogę Wam pokazać w budynku. Mamy w tej chwili 2,2 stopnia Celsjusza. A za oknem nie wiem, czy będzie widać. No tak, pruszy śnieg. Także pogoda zimowa. Trzeba tę kotłownię uruchomić. Kocioł już skończył napełniać syfon. I w tej chwili spróbujemy mu uruchomić ogrzewanie. Na początek na 30 stopni wodę grzewczą z kotła. Temperatura wody w układzie około 3,5 stopnia w tej chwili. O, tu mamy pompę Grundfosa, która już nam się uruchomiła. No i zobaczmy, jak on startuje. Ok, mamy płomyk. Temperatura rośnie. Może się uda pokazać płomień.
No to takie niebieskie. O, nawet widać płomień. Także o. Gaz włączony, całość się uruchamia. 13 stopni woda grzewcza z kotła już ma. Możemy na sterowniku podejrzeć, ile ma faktycznie to, co idzie na podłogówkę. Zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy zamontowany sterownik Bosch CW400, czyli sterownik ze sterowaniem pogodowym do kotła. Pokazuje nam, że w pomieszczeniu mamy w tej chwili 3 stopnie, na zewnątrz plus pół stopnia i symbol płomienia, czyli kocioł ma włączony palnik. Podejrzmy sobie jeszcze pracę kotła. Kocioł pracuje z mocą maksymalną 90, no nawet 100%. I w tej chwili z kotła wychodzi nam woda o temperaturze 23,2 stopnia. Natomiast w sprzęgle mamy 15,6 stopnia. Zobaczmy, jak wyglądają parametry obiegu grzewczego. Wartość zadana zasilania, czyli na podstawie tego, co ustalił sterownik, to jest 15 stopni. W tej chwili mamy nawet 15,8. On to za chwilkę będzie korygował. I wartość zadana temperatury w pomieszczeniu, czyli tu, gdzie znajduje się sterownik, to jest 11,5 stopnia. Natomiast w pomieszczeniu mamy 3 stopnie Celsjusza. Kocioł już ma zamkniętą obudowę i tak jak wcześniej tam było widać na sterowniku, temperatura wody z kotła to jest 23,5 stopnia, a ciśnienie wody w układzie to są niecałe 2 bary. Możemy sobie tu zamknąć obudowę. I tak nam się mniej więcej prezentuje na razie ta kotłownia. Tu mamy rozdzielacz Purmo Premium i zasobnik, który dopiero będziemy podłączali za kilka dni. Także na dzisiaj to tyle.